Serdecznie dziękuję. Dziękuję, że skandujecie moje imię, ale pamiętajcie, dzisiaj spotykamy się tutaj, jak co miesiąc, przede wszystkim po to, żeby uczcić i podtrzymać pamięć o pierwszym prezydencie Rzeczypospolitej, który był godny tego miana, który nie miał żadnych związków z poprzednim systemem, ani żadnych związków. Dziękuję. Nie miał też żadnych związków z tym wszystkim, co pozostało po tamtym systemie, czego nie da się powiedzieć o jego następcy. Ale chcemy też pamiętać o jego małżonce Marii, która wspierała go w dobrych, ale także w złych czasach, a było tych złych czasów, trudnych czasów w ich życiu wiele. Musimy pamiętać o współpracownikach, o przyjaciołach, o tych, z którymi razem szedł ku wolnej, znaczącej, potężnej, szanowanej Polsce. Nie działał przecież sam, działał z innymi i wielu spośród tych innych zginęło w tej katastrofie. I musimy, powtarzam, także o nich pamiętać, bo byli prawdziwą elitą Rzeczypospolitej. Musimy pamiętać dziś i jutro, w chwilach uroczystych, jak ta dzisiejsza i na co dzień. Ich dziedzictwo to wskazanie dla nas, to wskazanie działań, kierunku działania, który może być tylko jeden. Musimy w jedności budować podstawy do zwycięstwa dla czwartej Rzeczypospolitej.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Tak, zwyciężymy! Węgrzy pokazali, że można. Przed pół godziną rozmawiałem z węgierskim biskupem, który przybył tutaj na mszę. Ta polsko-węgierska jedność buduje się, powinna być budowana także dziś. Ona jest siłą, siłą, która przekracza granice, która powinna zacząć znaczyć w Europie. Ale powtarzam, najpierw musimy zwyciężyć. Aby zwyciężyć, musimy być jedno. Musimy być jak jedno ramię. Musimy pamiętać, że ci, którzy dzielą, którzy odchodzą, nie służą zwycięstwu, służą drugiej stronie. To prawdy podstawowe, ale w tej drodze, po której idziemy, zapomnieć ich nie wolno i nie zapomnijmy ich. To dzięki naszej determinacji, dzięki temu, że tu miesiąc w miesiąc odbywały się uroczystości, nie udało się zapomnieć, nie udało się zasypać pamięci, nie udało się spotwarzyć tych, którzy zginęli, nie udało się ich skompromitować w oczach własnego narodu. Dziś wiemy, że to, co mówiono przez miesiące, a później już przez kwartały i całe lata, to wielkie kłamstwo, wielkie, bezczelne kłamstwo.
Hańba! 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 Hańba!
Ale jesteśmy coraz bliżej prawdy. Zespół Antoniego Macierewicza idzie ku prawdzie z wielką energią, z wielką siłą, z wielką determinacją. Podziękujmy mu za to. Ja z tego miejsca
Antoni! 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 Antoni!
Dziękuję bardzo. Jarosław! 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 Dziękuję. Proszę Państwa, ja dziękowałem tutaj już Antoniemu, dziękowałem i innym, ale muszę podziękować po raz drugi. Nie byłoby tego wszystkiego bez ojca Rydzyka, bez Radia Maryja, bez Telewizji Trwam.
Telewizji Trwam! Nie oddamy wam! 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 Telewizji Trwam! Nie oddamy wam!
I nie byłoby tego, także tych comiesięcznych uroczystości, bez Gazety Polskiej, bez Tomasza Sakiewicza, bez klubu. Podziękujmy im.
Sakiewicz! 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 Sakiewicz!
Tu bratanica, która z natury rzeczy jest z innego pokolenia niż ja, przypomina mi, że trzeba podziękować też blogerom, którzy piszą prawdę. Dziękujemy im. Dziękujemy im.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Trzeba podziękować tym wszystkim, którzy dzisiaj już w bardzo wielu miejscach, jest ich przeszło 1000, upamiętniają katastrofę, jej ofiary, prezydenta Rzeczypospolitej, którzy wbrew wszystkiemu dążą do tego, by pamięć trwała, by została uwieczniona. Im też trzeba podziękować. W tych działaniach ogromną rolę odgrywa duchowieństwo, Kościół Polski. Podziękujmy mu. Bóg zapłać. Bóg zapłać proboszczowi katedry, dzięki któremu te wielkie msze miesiąc w miesiąc się odbywają. Dziękujmy księdzu prałatowi. I wreszcie, szanowni państwo, ja serdecznie wam dziękuję z całego serca za to, że tu jesteście. Dziękuję i kłaniam się w pas. I liczę na was. Liczę, że będziecie także w nas.
Znów korzystam z pomocy młodszego pokolenia, już następnego po moim. Jest za co. Proszę Państwa, jeszcze raz serdecznie dziękuję i przypominam, to, co czynimy, musi trwać. To musi być nie gest jednego dnia, to musi być stałe działanie ruchów społecznych, wydawnictw, tych, którzy tworzą filmy. Setki tysięcy i miliony ludzi już obejrzały te filmy i trzeba podziękować ich autorom. To musi być ten wielki ruch ku czwartej Rzeczypospolitej, który z całą pewnością pewnego dnia, nieodległego dnia zwycięży.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Polacy mają słomiany ogon.
Szanowni Państwo, są wśród nas przedstawiciele rodzin ofiar tragedii smoleńskiej. Bardzo prosimy o zabranie głosu panią generałową Ewę Błasik, małżonkę generała pilota Andrzeja Błasika, dowódcy Sił Powietrznych.
Cześć i chwała bohaterom! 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 Cześć i chwała
bohaterom!
Tragiczna śmierć mojego świętej pamięci męża, generała pilota Andrzeja Błasika, dowódcy Sił Powietrznych, symbolizuje tragedię polskich żołnierzy ostatniego wieku, którzy ginęli na służbie ojczyźnie w jej obronie. Nierzadko oddawali życie w nieznanych okolicznościach, pozbawieni przez potężną machinę propagandy czci i prawdy o ich życiu i śmierci.
Nasi dziadkowie i rodzice musieli znosić te wszystkie upokorzenia. My byliśmy bombardowani kłamstwami o pijanym generale lecącym do Katynia. Nie jest przypadkiem, że celem tej kampanii dezinformacji padł dowódca Sił Powietrznych Rzeczypospolitej Polskiej. Kłamstwo jest bardzo ważnym elementem niszczenia suwerenności Polski. Bez właściwych wzorów dla żołnierzy, bez dbałości o pamięć o tych, którzy oddali życie dla ojczyzny, nie da się wykrzesać z wojska poświęcenia. Mój mąż nie tylko kochał wolną Polskę, ale wiedział też, jak jej w razie zagrożenia bronić. Budując ścisłe związki z Armią Stanów Zjednoczonych i państw NATO, zapewniał realne bezpieczeństwo naszych granic i niepodległości. Kłamstwa rosyjskich i polskich pseudoekspertów nie byłyby możliwe, gdyby nie zachęcająca postawa polskich władz. Pozwolono na niszczenie dowodów, fałszowanie śledztwa, a wreszcie odbieranie czci poległym. Pamięci zniszczyć się jednak nie dało. Tysiące, dziesiątki, setki tysięcy Polaków protestują, domagając się prawdy. Proszę Was, zachowajcie w pamięci prawdziwy obraz mojego świętej pamięci męża, który był doświadczonym pilotem, kompetentnym dowódcą, człowiekiem prawym i niezwykle szlachetnym. Kochał Polskę i zawsze bronił jej honoru.
Ofiarnie służył ojczyźnie, siłom powietrznym i Sojuszowi Północnoatlantyckiemu. Wierzę, że on i pozostali polegli pod Smoleńskiem pozostaną na zawsze w naszych umysłach i sercach jako polscy patrioci, pragnący wolnej i niepodległej Polski. Jestem przekonana, że Polska zapamięta dobrze ofiarę, bohaterstwo, ale także i zdradę. Ci, którzy niszczyli ich dobre imię, przejdą do historii w tym samym gronie, co kłamcy katyńscy. Nic nie przywróci bólu po stracie. Nasze serca pękły 10 kwietnia 2010 roku. I ta rana nie zabliźni się już nigdy. Dziękuję Państwu za uwagę. Dobranoc.
Chcemy prawdy! Chcemy prawdy! Chcemy prawdy! Chcemy prawdy! Szanowni Państwo, jest wśród nas Andrzej Melak, brat świętej pamięci Stefana Melaka, prezesa Komitetu Katyńskiego. Bardzo prosimy, panie Andrzeju, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, tak jak przez ponad 50 lat obowiązywało kłamstwo katyńskie o sprawczości zamordowania polskich oficerów, jeńców wojennych przez Niemców, wyklute przez Stalina, tak na naszych oczach rodzi się i chcieliby władający Polską, aby się utwierdzało kłamstwo smoleńskie. Nie pozwolimy na to, dopóki żyjemy. Będziemy walczyć o to, żeby do końca wyjaśnić wszystko, co związane jest z tym morderstwem polskiej elity politycznej. Na całym świecie i w Polsce powstało już ponad 2000 pomników, tablic upamiętniających to, co się zdarzyło 10 kwietnia nad Smoleńskiem.
Włączył się to Kościół. W Sanktuarium Jasnogórskim w Częstochowie powstaje dar narodu, epitafium smoleńskie, dar Polaków żyjących w Polsce i na całym świecie. Piękna płaskorzeźba będzie na dziedzińcu prowadzącym do kaplicy ze świętym obrazem Matki Bożej. Serdecznie zapraszam wszystkich. To jest was i nasz obowiązek być w Częstochowie 2 i 3 maja. Zademonstrować swoje poparcie dla wyjaśnienia tej zagadkowej śmierci polskiej elity politycznej. Być tam, modlić się i zwracać się do Matki Bożej o pomoc w wyjaśnieniu tej sprawy. Tak jak o Smoleńsku pamiętać musimy także o Katyniu. 13 kwietnia, czyli w najbliższy piątek o godzinie 17 będzie odsłonięty powtórnie i poświęcony pomnik katyński, jedyny, który stoi w publicznym miejscu w Warszawie. Dzieło Komitetu Katyńskiego, Stefana Melaka i pułkownika Ryszarda Kuklińskiego, naszego bohatera narodowego. Proszę o liczną obecność na tym odsłonięciu. Przynieśmy portrety Polaków zamordowanych na bezkresnych obszarach Rosji, Związku Radzieckiego po 17 września 1939 roku. Pokażmy, że nie damy się więcej bałamucić, okłamywać, że jesteśmy zdeterminowani do walki o prawdę. Tak jak jesteśmy tu, bądźmy w piątek. Dziękuję.
Szanowni Państwo, o tej porze w wielu miastach Polski odczytywany jest apel klubów Gazety Polskiej. Odczytanie tego apelu, który rozbrzmiewa nie tylko w Polsce, ale również wszędzie tam, gdzie kluby Gazety Polskiej działają, na całym świecie. O odczytanie tego apelu proszę szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej Anitę Czerwińską.
Nie, nie. Nie, tak, no. Tam jest pięknie.
2 lata temu Polska straciła połowę swojego przywództwa. Zginął prezydent i jego małżonka, zginęli generałowie, parlamentarzyści i szefowie największych instytucji państwowych. Zostaliśmy zranieni w sposób najbardziej bolesny. Śmierć przyszła znienacka, gwałtownie, poprzedzona straszną nienawiścią i podstępnym działaniem. Ból, który przeszył nasze serca, potęgowała pogarda okazywana poległym przez władze Rosji i rządzące w Polsce elity. Zniszczono i schowano dowody tragedii. Wyszydzono zmarłych, nie oszczędzając nawet ich rodzin. Zabitych chciano zabić po raz drugi, odbierając im dobre imię. To się jednak nie udało. Opuszczeni przez własny rząd Polacy zaczęli się koncentrować wokół garstki dziennikarzy z Gazety Polskiej i Radia Maryja. Powstał potężny ruch społeczny, który walcząc o pamięć pomagał szukającym prawdy. Posłowie i naukowcy skupieni wokół Antoniego Macierewicza znaleźli dowody kłamstw i fałszerstw. Po kilkunastu miesiącach walki pękła zmowa milczenia i runęła spójna ściana medialno-polityczna zasłaniająca prawdę o katastrofie. Dzisiaj już wiemy, że śmierć przywództwa polskiego państwa nie była zwykłym wypadkiem. Przekonują się do tego miliony Polaków, a ta wiedza zaczyna docierać za granicę. Upór Polaków pomaga wyjaśniać zagadki tej tragedii, ale też odbiera skompromitowanej władzy legitymację do dalszych rządów. Zbliża się czas rozliczania winnych. Polska zaczyna się odradzać. Powstaje wraz z tysiącami ludzi wychodzących na ulicę, chcących wolności i prawdy. Tej tęsknoty nie zdołano w nas zabić. Nadchodzi polska wiosna. Ludzie budzą się z letargu i odrzucają kłamstwo. Dziś jest nasz czas, czas wolnych ludzi. Rodzi się nowa Polska. Powstańmy na jej wołanie. Dziękuję bardzo.
Aby powstać na wołanie Polski, Polski niepodległej i suwerennej, musimy pamiętać też o modlitwie. Ta modlitwa Gromadziła nas dziś od wczesnych godzin rannych, gromadzi również i teraz w godzinie apelu jasnogórskiego. Są z nami bohaterscy kapłani, którzy byli z nami zawsze, wtedy kiedy czuwaliśmy przy krzyżu pamięci, wtedy kiedy modliliśmy się w pierwszych godzinach, kiedy ta tragiczna wiadomość dotarła. Jest wśród nas legendarny kapelan Solidarności, ksiądz Stanisław Małkowski. Jest ojciec Jerzy Garda. Jest ksiądz Konrad Zawiślak, który 2 lata temu był w Katyniu. Bardzo prosimy wielebnych księży, którzy co miesiąc są z nami, aby w tej godzinie, godzinie apelu jasnogórskiego, modlitwą za Polskę i modlitwą za tych wszystkich, którzy oddali życie w służbie Rzeczpospolitej, zjednoczyli się razem z nami.
Dziękujemy! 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 Bóg zapłać! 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 Bóg zapłać!
Nie zabliźniły się rany zadane Polakom i Polsce 2 lata temu. Również nie zabliźniły się rany zadane Jezusowi Chrystusowi. Rany bolesne Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego przemieniły się jednak z chwilą zmartwychwstania w rany chwalebne. Jeżeli nasze zranienia, nasze rany, nasz ból odnosimy do Chrystusa, do zwycięstwa, które dokonało się na krzyżu, wówczas rany bolesne mogą w swoim czasie, zgodnie z wolą Bożą, przemienić się w rany chwalebne. I z tego nieszczęścia, które wydarzyło się 2 lata temu w postaci zbrodni smoleńskiej, może wyrosnąć nowa Polska, wskrzeszona. Polska, która byłaby rzeczywistym królestwem Jezusa Chrystusa i Matki Najświętszej. Ponieważ minęła godzina apelu jasnogórskiego, odmówimy: Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. O wieczny pokój dla ofiar zbrodni drugiego Katynia, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Ponieważ nasze zmaganie ma wymiar duchowy, Bronimy Polski nie tylko przed złoczyńcami, których widać, ale również przed złymi, których nie widać, a którzy są. Odmówmy prosty egzorcyzm. Najpierw do Matki Najświętszej, później do świętego Michała Archanioła. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana, pokornie Cię prosimy, rozkaż hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, strąciły do piekła. Amen. Święty Michale Archaniele, pomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Niech go Bóg pogromić raczy, pokornie o to prosimy, a tych wojskich zastępów szatana inne duchy złe na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Trwa modlitwa tutaj przy krzyżu pamięci, prawdy i nadziei. Modlitwa, która rozpoczęła się 2 lata temu, nie wygasła. Wierzymy w moc modlitwy, zwycięską moc, włączoną modlitwę samego Jezusa Chrystusa, Jego ofiarę, Matki Najświętszej, Aniołów i Świętych. I tych, którzy odeszli w tak bolesny sposób stąd, z doczesności do wiecznego domu Ojca, do tej Ojczyzny, do której wszyscy zdążamy, pielgrzymujemy. Szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Udzielę błogosławieństwa.